W jaki sposób pogodzić swoje projekty z tym wszystkim innym, co robisz? W jaki sposób efektywnie dostarczać rezultaty, dowozić wynik i przy okazji się rozwijać? Jak robią to najlepsi? O tym będzie w tym odcinku. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Uczę, jak rozpoczynać i kończyć z sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nie brakuje problemów i pomagam te problemy rozwiązywać. Dzisiaj pochylimy się nad tematem celów i skuteczności, mega skuteczności, która, którą możesz wejść. Zanim do tego dojdziemy, to jeżeli interesuje Cię zarządzanie projektami, zarządzanie, zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, to daj łapkę w górę. Na razie nie można ocenić, czy się podoba, czy nie, bo jest biała kartka, ale być może ta biała kartka już Ci się podoba i to jest ten moment, w którym możesz dać lajka, a później zastanowić się to dalej. Temat na dziś. Zadam Ci pięć pytań. Warto chwilę się nad nimi zastanowić i odpowiedzieć szczerze i szybko. Nie musisz pisać w komentarzach. Jak Ci coś nasunie, to bardzo chętnie, ale popracujmy, popracujmy głową. Czy masz cel? Czy w pracy, w której jesteś, masz cel? Czy go znasz? Bo jeżeli pomyślałeś o tym, że no, pewnie mam, ktoś musi wiedzieć. Czy go znasz? Jesteś w stanie, gdybym cię teraz pytał, powiedzieć, jaki jest cel na ten rok? Czy go znasz? Czy twój szef ma cel? Tak czy nie? Wydaje mi się, że ma. To nie jest tak albo nie. Nie wiem też jest akceptowalną odpowiedzią. Czy znasz cel twojego szefa? Nie? Czy w ogóle masz cel? Czy go znasz? Czy twój szef ma cel? I czy znasz cel swojego szefa? I ostatnie, piąte bardzo ważne pytanie. Czy idziecie w tym samym kierunku? Czy po prostu każdy sobie drepcze w swoją stronę i macie <laughs> nadzieję się spotkać na koniec w którymś momencie? Jak jest? No i teraz jak najczęściej odpowiadają ludzie, czy znasz swój cel? No tak, no mam robić swoją pracę. To za mało. Po prostu to za mało. Kurczę, brutalny odcinek się trochę robi, ale to jest kwestia formatowania. Na dyskusji na LinkedIn ktoś, ktoś powiedział, że no dobra, ale to, to o czym mówisz, sprawdza się tylko w, w dobrych firmach, w pozostałych się nie sprawdzi. Ja wierzę w to, że możesz zrobić dobrą firmę. Jeżeli zarządzasz firmą, to te pytania to, to jest fundament. Jeżeli jesteś w jakimkolwiek miejscu, to warto się nad tym zastanowić, bo składanie swojego losu, swojego życia w ręce kogoś, kto nie ma celu, albo miejsca, które jest bezcelowe, nie sprawi, że ty się nagle rozwiniesz. To z tym wpisywaniem i patrzeniem na celów naprawdę jest ważne. Dlaczego? Bo po pierwsze, Jeżeli nie znasz celu, to gdzie dojdziesz? Nie, nie zaczynasz podróży na wakacje od wsiadamy w samochód, jedziemy, jedziemy, po drodze wykminimy, gdzie dojechaliśmy i będziemy sprawdzać, czy jest okej, nie? A jeszcze po prostu każda z rodziny, nie mówiąc o tym, gdzie jedzie, wsiada w osobne samochody i, i jedzie. Nie, nie, rozstalam, nie ustalamy, kto co zabierze, po prostu wsiadamy i jedźcie, jedziemy na wakacje. Czy ktoś z Was kiedyś na wakacje próbował pojechać w ten sposób? No, u mnie to się nie wydarzyło, ale musi, mogło być interesującym doświadczeniem. Nie? A po roku tej podróży zakładamy, że się spotkamy w miejscu, o którym myśleliśmy. Nie ma takiej szansy. I dzisiaj chcę Ci pokazać coś, narzędzie, dzięki któremu po prostu da się ogarnąć rzeczywistość, w której się znajdujesz, niezależnie od tego, czy jest mega poukładana, czy jest niepoukładana, bo po prostu na to nie zawsze masz wpływ. Jeżeli trafisz do dobrze poukładanej organizacji, są takie, to jest super, bo dostaniesz to, o czym mówię w pakiecie. Jeżeli trafisz do organizacji, która jest mniej poukładana, trzeba sobie to poukładać samemu. Ja przechodziłem przez taką sytuację, skąd się wzięło w ogóle to, to narzędzie. To narzędzie dostałem, jak zacząłem pracować, jako mój Work and Development Plan, czyli plan pracy i rozwoju. I to jest bardzo ważna rzecz. Work and Development Plan. Z założenia firma zakładała, mam wykonać swoją robotę, ale rozwinąć się też po drodze. Rewelacyjna rzecz. Tak, warto o tym myśleć. Natomiast była taka sytuacja, że przechodziliśmy reorganizację, gdzie była totalna, naukowo na studiach M B A to się określa rozpierducha i nie wiadomo było, o co chodzi. Kurde, nikt nie wiedział, ja też nie wiedziałem. Więc w pewnym momencie doszło do sytuacji, w której uznałem, że dobra, to ja potrzebuję to ogarnąć. I stworzyłem dla siebie kartę celów. Prosta rzecz. To jest ten, ty, to nie może być takie proste. Najlepsi menadżerowie są mistrzami rzeczy oczywistych. <laughs> Na przykład obsługi PowerPointa zadziałało. Bo rzeczy oczywiste są mocno niedoceniane, że dają efekt, a bardzo mocno nas kierunkują. Karta celu. Jak ona wygląda? Tak, tadam. Jeżeli... Dobra, później powiem, jak ją dostać. Zaczniemy od prostych tematów. Imię i nazwisko. Jedziemy. Mariusz Kapusta. Data. Wypełniamy ją dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dziewiętnastego. No, jeszcze się nie przestawiłem na nowy rok. To jest ważne, bo to jest jak z postanowieniami noworocznymi. Jeżeli praca na celach, to jest praca na celach. To jest systematyczna praca. Natomiast tak, co sobie robimy? Karta celów składa się z czterech elementów. Pierwsze, cele. Jakie cele sobie wyznaczasz, co osiągniesz? Drugi obszar to są obszary odpowiedzialności, czyli o co muszę zadbać, Jaki, jakie obszary leżą w moim zainteresowaniu, o które muszę zadbać, żeby ten cel się zrealizował? Jakimi się muszę opiekować? Jakie muszę doglądać? Jeżeli masz dom, no to trzeba podlewać trawnik, odśnieżać, robić małe remonty i tak dalej, płacić rachunki. To są obszary odpowiedzialności. To jest taka bieżąca praca. Kolejne to są projekty, to są nowe rzeczy, które zrobimy, żeby dowieść do celu. Jeżeli twój cel jest utrzymać, to być może do utrzymania wystarczy skupić się na tym, podlewam trawnik, koszę go, podlewam, koszę go i jest ok. Ale chcemy mieć trawnik, a tam jeszcze po prostu trzeba postawić jakieś oczko wodne, no to stawiamy oczko wodne. W realiach, w realiach biznesowych, zaraz przejdziemy do realiów biznesowych, rozwój. Ważna sprawa. Jeżeli nie zakładasz rozwoju w swoim podejściu i w swojej strategii działania, no to możesz to skreślić. Tylko że to jest bardzo ryzykowna strategia. Ja bym się czuł bardzo niebezpiecznie, gdybym to wyciął. Dlaczego? Bo przechodziłem taką sytuację, że zatrudniłem się w dużej firmie. Firma mówiła, zatrudniasz się na lata, to będzie praca na życie. No, super. Okazało się, że po kilku latach pracy, nie wiem, to byłem trzy czy cztery lata, może mniej, e, informacja, słuchajcie, teraz będzie dla, najlepiej dla naszej firmy, jak się rozstaniemy. Nagle się okazało, że parę tysięcy ludzi zostanie sprzedanych do innej firmy. Stwierdziłem, wow, coś mi tu nie gra. Inaczej się umawialiśmy. Okazało się, że akurat ja zostałem tam, gdzie miałem zostać, ale ja sobie wtedy pomyślałem, że nie chcę być w takiej sytuacji, że ktoś będzie decydował o moim losie i będzie handlował mną jak zwierzętami na targu. Ja miałem takie skojarzenie dosyć, dosyć mocne i stwierdziłem, no fucking way. E, inaczej do tego potrzebuję podejść. Rozwój e, działa w dwie strony. To jest zabezpieczenie pracodawcy, żebyś się rozwijał, ale zabezpieczenie ciebie, ciebie, bo różnie może być, um, niezależnie od firmy. I teraz tak, to też układa, że w zależności od tego, jaki sobie ten cel ustawisz, to inne elementy rozwoju ci będą potrzebne. Teraz tak, jak działa ta tabelka? Rozpisujesz sobie cel na cały rok i dzielisz go na poszczególne kwartały. Dlaczego tak? Bo jest łatwiej nam w głowie skupić się na krótkich krokach i je dowieść. Jeżeli biegasz albo znasz kogoś, kto biega, to jak się biega maratony, dłuższe dystanse, czy triatlon na dłuższym dystansie, to w pewnym momencie masz ma tego dosyć i wyznaczasz sobie, dobiegnę do latarni, a na kolejnym punkcie dopajania po prostu sobie przejdę kawałek, a jeszcze kawałek. Dzielisz sobie czterdzieści dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt pięć metrów na mniejsze odcinki, żeby dać w tym radę. I łatwiej jest nam utrzymać fokus, dlatego tak to robimy. To jest trudne ćwiczenie, to jest trudne. To nie jest tak, że po prostu mamy to w głowie. Jeżeli tego nie ćwiczyłeś, to jest ciężkie. Natomiast warto nad tym pracować, bo jeżeli będziesz nad tym pracować, będziesz coraz, coraz lepszy. Wpisujemy sobie cel na dwa tysiące dziewiętnasty, na cel na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Mój cel to było utrzymać S L A na poziomie dziewięćdziesiąt osiem procent bodajże. Moja rola polegała na zarządzaniu zespołem, który utrzymywał, utrzymywał systemy informatyczne dostarczające, dostarczające danych, danych do raportowania. Opieram się, opieram się na tym, na tym case'ie, bo najprawdopodobniej jesteś w sytuacji, że ty pracujesz dla kogoś. Utrzymać S L A, rozwinąć zespół do dwunastu osób. No i coś tam, coś tam, coś tam. Generalnie ten cel jest twój, warto po prostu się zastanowić, kurczę, co ja mam robić w tym roku. Mam wpisane dosyć dokładne cele dla siebie przy, przy firmie, natomiast tamtego nie pokazuję wam, bo jest strasznie, strasznie duże. Może kiedyś, kiedyś zrobimy dla przedsiębiorców. Generalnie tu wpisujesz, jakie są cele, które masz dowieść w tym roku. E, obszary odpowiedzialności. E, miałem wpisane też w cele, to też jest ważne, e, dowieść, dowieść, no, dowieść projekt A i B. E, dobra. Były dwa projekty, które były wpisane, wpisane w moje cele, za które byłem, byłem odpowiedzialny. Zmniejszę sobie trochę czcionkę, żeby nam było lepiej widać. Ok, dobra, jesteśmy. Generalnie tak, czy ładnie, czy nieładnie, można sobie powstawiać, powstawiać kropki. Kurde, wstawię te kropki, bo mi przeszkadza. Kurczę, nie ma. Tak, mam nerwicę na tlen. Dobra, jest fajnie. To są moje cele na dwa tysiące dziewiętnaście. Super. Obszary odpowiedzialności. Za co odpowiadam? Moje obszary odpowiedzialności były następujące. Zespół. Musiałem po prostu rozwijać mój zespół. Kolejne, utrzymanie systemów A, B, C. Trzecie, Project Management Community of Practice. Prowadziłem taką, um, <clears throat> taki zespół Community of Practice i tak dalej. Ileś elementów, o które musiałem dbać, dbać na bieżąco. Projekty. Projekty. Mieliśmy projekty strategiczne. Um, strategiczne. I to był projekt A, B. Były projekty taktyczne C i D, które trzeba było, trzeba było dokończyć. To były tematy, które po prostu mój zespół miał dowieść, miało się to zakończyć. Dlaczego taktyczne? Bo to było coś, co nam się ciągnęło, potrzebowaliśmy je zamknąć. Strategiczne A i B to były te tematy, które mamy dowieść, musimy je prowadzić. Rozwój w tamtym momencie przywództwo. To był główny, główny temat. Tak de facto to, czego sobie nie zdefiniowałem, ale wywieranie wpływy, wpływu na organizację w górę. Też byłem tuż po awansie i tak naprawdę warto było wtedy sobie pomyśleć, jak mogę być lepszy w cross-functional leadership. Wpadłem na to później, ale generalnie hej. I to jest mniej więcej to, jak to może wyglądać. Lepiej, gorzej, ważne, żebyś to miał. Jeżeli to masz, Możesz sobie to porozdzielić. No dobra, to żeby to się zadziało, to ja muszę zrobić w pierwszym kwartale. W pierwszym kwartale zmierzyć S L A. Akurat my mieliśmy, podaję przykład, nie? W drugim, w drugim kwartale sprawdzić główne problemy. Mhm. Uruchomić projekty eliminujące problemy. Poprawić S L A. S L A to jest Service Level Agreement, to jest poziom, to jest umowa, na, na podstawie której jest mi, mierzony mój, był mierzony mój poziom, poziom usług. Nie? Obszary odpowiedzialności. Ja lubię robić to wstecz, nie? Wymyślam sobie co? Wstecz wyszło, jest to i wymyślam, jakimi krokami tam dojdę. Znowu, co mam zrobić w tym? Wypisujesz, jakimi krokami dojedziesz. Projekty, co się zadzieje. Rozwój, niech będzie poczytać o przywództwie, iść na szkolenie, wdrożyć życie. Lessons learned. To wygląda ty, ale to na cały rok plan. Czas pędzi bardzo szybko. I tak naprawdę to jest kwestia, jak jeszcze masz rodzinę, no to jest rozwój, to jest praca w dłuższym okresie. Generalnie ambitne, nieambitne, możecie ocenić jakkolwiek chcecie. Natomiast to, co jest ważne, bierzesz sobie tą tabelkę, wypełniasz ją pod siebie w taki sposób, jak poprawisz. Nie myśl o tym, czy dobrze, czy źle. Jak zaczniesz nad tym pracować, to ważne, co kwartał robisz sobie przegląd. Po pierwszym, drugim, trzecim, czwartym kwartale masz punkt odniesienia, co udało Ci się dowieść. I tutaj dochodzimy do sytuacji, dlaczego w wielu miejscach się tego nie robi. Bo nagle nie ma się gdzie ukryć. Jeżeli masz to spisane na kartkach, to wiesz, że dowozisz albo nie dowozisz. I to jest kwestia, problem z wdrażaniem. Jeżeli chcesz to wdrożyć u siebie albo u swojego zespołu, zacznij od tego, żeby każdy potraktował to jako narzędzie rozwojowe. Słuchajcie, tak się umawiamy i spróbujmy, jak to się zadzieje. Nie będziemy wykorzystywać tego do przypierdzielania się, jak coś nie poszło. No ja wiem, że niewiele osób uwierzy. No w zależności od zaufania tak naprawdę. Jeżeli masz dobre zaufanie w zespole, to ludzie ci uwierzą. Jak nie, to ci po prostu nie uwierzą i tyle. Gdzie to się może przydać? Jeżeli pracujesz w sprzedaży, no to wypisz sobie swoje targety i zastanów się, co potrzebujesz zrobić z miesiąca na miesiąc, żeby się działo. Ja wiem, że a, planowanie jest bez sensu. Nie, planowanie jest bez, nie jest bez sensu. Planowanie to jest bardzo dobra inwestycja czasu. Warto to zrobić. Jeżeli jesteś menadżerem, zatrudniasz swoim zespołem, zrób to dla siebie i postaraj się takie karty przetransferować dla swojego zespołu, żeby wiedzieli, nad czym pracują, co mają osiągnąć. To według mnie daje poczucie bezpieczeństwa, stabilności, jasności i zaczynacie po prostu jechać na wycieczkę. Aha, chcemy dojechać tam, czego potrzebujemy, tego i tego, to masz większy, mniejszy samochód, to jedziesz tak, tak podzielimy rolę, tak robimy. Tak się da pracować. Tak naprawdę da się pracować. Jest jedna e, faktycznie trudna rzecz, jak, jak to, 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 e, czy ty masz wizję, czy masz wizję końca. Jak jej nie masz, to będzie trudno to ułożyć faktycznie. Wtedy warto zacząć pracować nad wizją końca. Tyle. Mega, mega narzędzie. Wiem, że to najprawdopodobniej jest jeden z najnudniejszych odcinków na tym kanale, Ale tak jak inne odcinki, które są mało oglądalne, kryją w sobie bardzo dużo wiedzy, więc jeżeli chcesz wyciągnąć jak najwięcej wiedzy z tego kanału, <laughs> rada, patrz nie tylko na, na najpopularniejsze, tylko właśnie te najnudniejsze, których nikt nie chciał oglądać, bo tam e, są perełki. E, wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Łapka w górę, jeżeli się podobało. Wszystko z mojej strony. Powodzenia. E, zacznij z wizją końca i zacznij od celów. Kiedyś w szkoleniu w Gdyni, szkoliłem w Gdyni i dostałem feedback na koniec szkolenia cwaniaczek z Warszawy. A ja nie obrażam się o cwaniaczka i po tym odcinku pewnie część osób pomyśli cwaniaczek z Warszawy. <laughs> Oryginalnie jestem z Sandomierza. Ja więc generalnie po prostu jak macie mi pisać komentarze, to piszcie cwaniaczek z Sandomierza. To jest takie miasto, gdzie, gdzie ojciec Mateusz wykrywa zbrodnie, tylko wykrywa je po fakcie, więc ja się wyprowadziłem stamtąd do spokojniejszego miejsca. Warszawa jest spokojniejsza od Sandomierza, ale Sandomierz polecam. Warto zwiedzić. A i ksiądz Mateusz jeździ bez kasku. Nie jeździcie bez kasku.